Nazywam się Magdalena Sosnowska, jestem liderem klubu Konfederacji Szczecin. Spotykamy się dzisiaj w naszym pięknym mieście, na bulwarach szczecińskich, aby wręczyć naszym mieszkańcom te oto ulotki. Nasz rząd stworzył przepisy, które nazwał Piątka dla zwierząt, a tak naprawdę jest to piątka przeciwko rolnikom. Piątka przeciwko rolnikom to projekt nowelizacji ustawy o ochronie zwierząt. Na jej podstawie wprowadza się zakaz uboju religijnego, zakaz hodowli zwierząt na futra, możliwość asysty policji, straży gminnej w przypadku odbierania zwierzęcia przez organizację społeczną, zakaz trzymania zwierząt domowych na uwięzi na stałe.
Co spowoduje wprowadzenie tego prawa? Przede wszystkim ogromny kryzys w całej branży hodowlanej. Z dnia na dzień likwidację tysięcy miejsc pracy oraz, co najważniejsze dla naszej sytuacji ekonomicznej, wzrost cen mięsa.
Dzisiaj pracę tracą ludzie, którzy zajmują się hodowlą zwierząt futerkowych, a jutro to twoja hodowla może być zlikwidowana.